Dwudziesta siódma Niedziela zwykła. Pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju zaczyna się zaskakująco od słowa nie jest dobrze. Najpierw mamy opis stworzenia świata w pierwszym rozdziale i cały czas mówi się, że jest dobrze. Bóg widział, że to, co stworzył, to było dobre. Na końcu stworzenia mówił, że to było bardzo dobre, a teraz w drugim rozdziale, w osiemnastym wersecie, po raz pierwszy pojawia się słowo lotow, niedobrze, nie jest dobrze. Co takiego nie było dobrego? Przecież nie ma jeszcze węża, nie jest mowa jeszcze o szatanie, nie ma mowy o grzechu. Co takiego nie jest dobrego, skoro wszystko, co Bóg stworzył, jest dobre? Otóż mówi tekst, nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Nie jest dobrze. Przepiękny opis, można powiedzieć taki dosyć prymitywny czy obrazkowy, starożytny opis pokazuje, że człowiek jest stworzony do relacji. Pan Bóg podsuwa Adamowi zwierzęta, on je nazywa swoim imieniem, ale żadne zwierzę nie jest dla niego odpowiednią pomoc, pomocą. I chociaż miał genialne warunki, bo był sam, nie musiał się dzielić władzą, nie musiał się z nikim kłócić, był panem całego świata materialnego, mógł sobie zrobić jakiś zwierzyniec, jaki chciał, to jednak to nie było dobre. I ciekawe jest też to, że to Pan Bóg stwierdza, to nie Adam stwierdza, że nie jest dobrze, że jestem, jestem samotny, nudzi mi się, potrzebuję kobiety. Nie, Pan Bóg sam mówi, ty człowieku, ty tak, ty naprawdę nawet sam nie, nie, nie wiesz tego, że, że nie jest dobrze, żebyś był sam. No nie jest dobrze. Jakoś taka to, to, to opowiadanie, czy ten fragment pokazuje nam, jak bardzo ważne jest to, że, żebyśmy dbali o relacje, żebyśmy mieli drugiego człowieka, żebyśmy nie byli w życiu samotni, że Bóg nie jest sam. Mamy Trójcę Świętą, mamy trzy osoby Trójcy Świętej. Jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. Z natury swojej nie możemy być samotni. I choćbyśmy się nieraz poranili relacjami, choćby się nam się nie udało z taką czy inną osobą, naprawdę róbmy wszystko, żeby w tym życiu nie być sami, bo nie jest dobrze być sami. Psalm sto dwudziesty ósmy tłumaczy, że to szczęście drugiego to jest szczęście rodzinne, szczęście niesamowicie rodzinne, kiedy małżonka jak płodny szczep winny w zaciszu twego domu, kiedy synowie twojego, twoi jak oliwne gałązki dookoła twego stołu, tak będzie błogosławiony człowiek, który służy Panu. Jakby ideałem, ideałem tamtych czasów, tamtego społeczeństwa jest rodzina. Rodzina, w której jest żona, są dzieci, jest, jest dobrobyt, dobrostan. I dzisiaj, kiedy mówimy o realizacji, o samorealizacji, o wielu innych rzeczach, myślę, że warto by ciągle podkreślać to, że powinniśmy od dziecka być przygotowani do założenia rodziny. Owszem, jak już komuś się okaże, że nie założy rodziny, czy ktoś zostanie powołany do zakonu, czy bycia księdzem, to już są rzeczy, byśmy powiedzieli, takie inne, ale jakby z założenia od dziecka uczyć, zostałeś wychowany w rodzinie, jesteś na tym świecie dzięki rodzinie, pamiętaj, twoim powołaniem jest rodzina. Twoim powołaniem jest zrobienie wszystkiego, żeby, żeby tworzyć rodzinę, żeby, żeby być w rodzinie, bo to jest szczęście. I tak jak staramy się o pracę, tak jak staramy się o naukę, tak jak staramy się o wygląd, jak staramy się o zdrowie i sto tysięcy innych rzeczy, tak Każdy z nas, zwłaszcza w młodym wieku, starać się o to, żeby stworzyć rodzinę. Nie tylko czekać na to, aż nadejdzie jakaś okazja, ale starać się tę rodzinę stworzyć. To, że cierpienie może być i że to nie jest tak, że chociaż człowiek nie będzie sam, chociaż człowiek będzie miał rodzinę, to i tak będzie cierpiał, to w jakim sensie odnosi się do tego drugie czytanie z listu do Hebrajczyków, kiedy mówi autor, że Chrystus wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienia. To znaczy Bóg doprowadza, ale przewodnika ich zbawienia, czyli Chrystusa, żeby udoskonalił przez cierpienia. Przez cierpienia udoskonala. To jest niesamowite, że cierpienia towarzyszą nam również życiu rodzinnemu, towarzyszą również relacjom, ale żeby się tym nie zniechęcać, bo jeżeli postawimy sprawę, że jeżeli jest źle w związku, to związek się rozlatuje, jeżeli mi się nie podoba drugi człowiek, to ja od tego drugiego człowieka uciekam, to się nie udoskonalimy. I wiadomo, że nie chodzi o to, żebyśmy byli sadystami. Nie po to jest drugi człowiek, żeby, na, żeby był nam przeszkodą, ma nam być pomocą. My mamy być dla niego pomocą, ale to kwestia cierpienia jest szalenie ważna, bo coraz bardziej rodzi się takie przekonanie, że można trwać w związku tylko wtedy, jak nie ma trudności. Nie, trudności. Trudności spajają związek, trudności wynoszą go na większy poziom, trudności sprawiają, że jesteśmy coraz bardziej ludźmi. Nie chodzi, nie chodzi naprawdę o jakiś sadyzm czy masochizm, ale chodzi o taką podstawową zasadę, że będą trudności. Natomiast ja chcę te trudności przeżywać z tobą i proszę cię, żebyś ty chciała te trudności przeżywać również ze mną. Ewangelia jest Ewangelią o, o rozwodzie, czy należy, czy wolno rozdzielać, zostawiać żonę czy męża. Jezus wraca do tego, co było na początku, że na początku tak nie było. Ideał jest taki, że, że ludzie jak się żenią, jak wychodzą za mąż, to mają trwać, trwać ze sobą. I to jest to słowo, które bardzo lubię. Synedzeuksen, co Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela, bo syndzeugło znaczy wprzęgać razem w to samo jarzmo. Tak jakbyśmy mieli dwa konie, dwa woły czy dwa osły, które są zaprzęgnięte do jednego wozu. Jeżeli zaprzęgnęły się dwa konie, a ty wyprzęgasz jednego konia, to jak ten jeden ma uciągnąć ten wóz? Kiedy nawaliłeś na ten wóz więcej, bo jeden koń uciągnie tonę, drugi półtorej tony, no to wiadomo, że jak teraz zostaniesz sam, to ci będzie ciężko. Jeżeli masz drugiego, ten drugi to jest kredyt, to jest nieraz dziecko, to jest, to są takie zobowiązania, to potem jak można zostawić drugiego człowieka w samotności? Więc to trzeba naprawdę myśleć, myśleć nie tylko o sobie, ale myśleć o drugim. Więc Jezus nie mówi tutaj kategorycznie, że od razu ktoś pójdzie do piekła albo że nie wiadomo, co się stanie, tylko mówi pomyślcie, pomyślcie. Skoro się łączycie, żeby być jednym ciałem, no to się nie rozrywajcie, bo, no bo z tego mogą być naprawdę bardzo wielkie, niedobre dla drugiej strony konsekwencje. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.